Ogromna.
I wtedy monsun w Indiach przestał już wiać.
A co pani z tym monsunem? A jak się nazywa pani pisemko? Świnica i stolnica?
Nie, proszę pana, Tatry i tarty.
Aha, to poproszę wywiad do autoryzacji przesłać. A propos, jak go pani zatytułuje?
No wie pan, jeszcze się nad tym nie zastanawiałam. No, chcemy, żeby to był bardzo chwytliwy tytuł. Ale wie pan co? Wspominał pan o posilaniu się pierniczkami.
No tak, tak.
No to może piernik na wspinaczce. Nie, jeszcze chciałam powiedzieć teraz, że może pamiętają też Państwo, że nasza Krysia sobie szczególnie upodobała przełęcz Kardu. Ale minęło już trochę czasu. Krysia od tego czasu bardzo się rozwinęła. No oczywiście turystycznie. I teraz proszę, niech sama zresztą opowie.
Posłuchajcie mej piosenki, o uznanie proszę was. Jakieś góry i przełęcze, jakiś piach czy jakiś głaz. Czy zdobędę ja Everest, czy pagórków małych 100? Mnie nie zależy, bądźmy szczerzy, grań to właśnie to. Nie jestem wcale zwykłą spań, bo muszę stale łoić grań. Innego nic nie robię i tylko myślę sobie, jak tu przełoić nową grań. Moja niania nad kołyską tak śpiewała mi co dzień, że zdobędę w życiu wszystko i usunę wszystkich cień. No i prawdy była blisko ta najmilsza z moich niań. Bo chodzę sobie, nic nie robię, tylko łoję grań.
Krzyczymy jej, aż boli krtań. Wystarczy już, dziewczyno, wstań. A ona odkrzykuje, że właśnie się szykuje, żeby przełoić nową grań.
Kto mi z państwa tu zazdrości, mych wyczynów śmiech do łez. Powiem prosto i najprościej, gwiżdże na nie zjadł je pies. Chociaż wciąż mnie bolą kości, muszę tylko bez dwóch zdań piosenkę kończyć, bo na nową właśnie idę grać.
Nie pije nic, nie zjada, nie myje się, nie robi prań. I nie uznaje przerwy, bo wciąż ma tyle nerwy, Weźmiemy nową broń.
No skąd?
Może się nasza droga publiczność zdziwi, że tu wiosna w pełni, tu prawie że lato, jeżeli chodzi o temperaturę, a my chcemy was zabrać do krainy wiecznej zimy, do Laponii. Wielu kolegów z naszego klubu bywało tam i na podstawie ich opowieści stworzyliśmy piosenkę, którą teraz zaśpiewamy, o tym, jak żyje się w Laponii.
Renifery tu biegają po lesie, choć bez soli są niesmaczne wieśnie się. Nie uwierzysz, jak się człowiek urobi, nim ty chaszcze na kiszonkę przerobi. Taką
Mamy tutaj kryje, że wszędzie śnieżną kryje, bywa zimno w łeb i w szyję, na północy tak się żyje, wcale tutaj hibernuje, wcale słońca nam brakuje, czasem niedźwiedź baraszkuje, tak się żyje u nas tutaj.
Nie działają u nas wcale komórki, do jedzenia czasem włoskie ogórki. Psy wychudłe są okropnie jak wiórki, a w rodzinach 5 synów i córki. Taką
Mamy tutaj kryje, że ma wszędzie śnieżną kryje, bywa zimno w łeb i w szyję, na północy tak się żyje, wcale tutaj hibernuje, wcale słońca nam brakuje, czasem niedźwiedź baraszkuje, tak się żyje u nas tutaj.
Mówią na Islandii wielkie gejzery i wulkany oraz inne bajery. Myją sobie w ciepłej wodzie co trzeba. U nas się w szeregu klapiąc tak śpiewa.
Taką mamy tutaj kryje, że ma wszędzie śnieżną kryje, bywa zimno w łeb i w szyję, na północy tak się żyje, wcale tutaj hibernuje, wcale słońca nam brakuje, czasem niedźwiedź baraszkuje, tak się żyje u nas tutaj.
Do Paryża stąd jest raczej daleko. Dla niejednym jest on morzem i rzeką. Ale mamy tu Finlandię w butelce. Niechaj żyje nam Laponia wielce. Taką mamy tutaj żyje, by na zimno głębi żyje. Ale tutaj i go kosztuje, to się potem lepiej. La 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 la.
Sorry, ale taki mamy klimat.
Proszę Państwa, oto cytat tym razem z innego przewodnika, Janusza Chmielowskiego, 1907. O mnichu. Dawniej uważany za szczyt zupełnie niedostępny, stał się dziś mnich prawdziwie modnym, po kilkanaście razy wśród lata odwiedzanym. Wycieczka nań jest bardzo miłą, interesującą i nieuciążliwą. No tak, jednak wiemy, że na szczycie mnicha miejsca nie ma zbyt dużo i to właśnie dało asumpt do kolejnej piosenki, od której wziął się tytuł naszego programu. Siedzieliśmy na Mnichu.
Siedzieliśmy na mnichu, śpiewaliśmy po cichu, że Tatry oczywiście są the best.
Bez.
Bez.
A jak to wszystko było i jak się zakończyło, opowiem wam, bo miło wspominać jest. Już byli na wierzchołku ci, których tu widzicie, gdy ja z gitarą wspięłam się na szczyt.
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 I tekst posłałam taki, dziewczyny i chłopaki, posuńcie się, bo miejsca mam mało zbyt.
Minęło ćwierć godziny, słyszymy szurgot liny. Z przebieżki się wyłania Jasi Zbych.
Zbyt.
Zbych. I tekst nam sunął taki, dziewczyny i chłopaki, posuńcie się, dla wszystkich jest przecież mnich. Wprost od morskiego oka wyłażą Jaś i Zocha i cieszą się złoili wariant R.
R.
R. I tekst nam sunął taki, dziewczyny i chłopaki, posuńcie się, jest wino, a nawet ser.
Wspinaczy przybywało, a miejsca było mało. I nikt nie schodził, bo pogodę Pan Bóg I każdy tekst miał taki, dziewczyny i chłopaki, posuńcie się, ja też bym tu z wami chciał. Siedzieliśmy na mnichu, niedźwiedzia ani słychu. A gdyby się przez płytę wdrapał miś,
Miś.
i tekst wymruczał taki,
Dziewczyny i chłopaki, posuńcie się, ja z wami też chcę by gdzieś.
bez misia z tej ciasnoty też mieliśmy kłopoty, bo spletliśmy się wszyscy w wielki kłąb.
Łom.
Tu widać głowę Stasia, a tam wystaje Basia. Tworzymy wszyscy jeden kwiecisty kląb.
Ktoś stanąć chciał na nogi i krzyknął: Boże!
Boże drogi, tragiczny będzie w skutkach każdy gest.
Gest?
Gest! I każdy widział w duszy, że gdy się tylko ruszy, to wszyscy polecimy w dół na fest. Gdy przyszło pogotowie, Kazimierz stał na głowie, Mariola zaś zwisała pupą w dół.
W dół?
W dół.
Tadeusz na kolanach miał Gośkę i Stefana, a Józek sobie dziurę w granicie kuł. Zwiążemy, rzekł Toprowiec, was w jedno stado owiec. Niech kąpiel wam odświeży trochę mózg.
Mózg?
Mus.
I do morskiego oka zrzucili nas z wysoka. Ach, mówię wam, jak wielki był to.
Oto historia. Byłem jej świadkiem, więc posłuchajcie, kochani. Jak się spotkali zwykłym przypadkiem tych dwoje młodych na grani. On miał od wiatru żółty anorak, ona nie miała nic, ale chęć górskich przygód duża biła jej z lic. Kto mnie osłoni, słabą dziewczynę, wiatr taki silny jest. On wtedy żółtą zdjął pelerynę, jej się spodobał gest. Jesteś tak hojny, jesteś przystojny i pewnie góry znasz. Wiatr porywisty, wiatr tak upojny, wieje wprost w twarz. On ją zapytał, czy zdobywała tę górę z krzyżem na szczycie. Chętnie tam pójdę, odpowiedziała. Odrzekł, to znakomicie. Na Goryczkowym ją pocałował. Ona krzyknęła, ach! Wiatr nagle ucichł, za grań się schował. On coś jej mówił o snach. Ona też mówić była gotową o myślach, co z głębi płyną, więc zeszli razem, chłopak z dziewczyną, na Kondratową doliną.
Nie wiem, czy było im w życiu obłocznie, czy szczęście porwał im wiatr. Lecz szukam teraz starszych już państwa, corocznie na szczytach Tatr.
Dosyć długo, tak się jakoś złożyło, że dosyć długo nie docenialiśmy i nie uwzględnialiśmy w naszych programach narciarzy. No ale w pewnym momencie doszliśmy do wniosku, że najwyższy czas coś zmienić, dlatego że przecież narciarze stanowią bardzo istotną, liczącą się grupę w naszym klubie. No więc postanowiliśmy się zająć narciarzami zjazdowymi.
Dobrze, chciałbym zaznaczyć, że w tej piosence autor zastosował onomatopeję. Przypominam, co to są onomatopeje. To są wyrazy dźwiękonaśladowcze. Na przykład szemrze, ulewa, deszcz, peluszcze.
Co ty z tym kaskiem
No przecież teraz narciarze muszą w kaskach jeździć.
Narciarz zjazdowy.
Chyba, że...
Pędzę z góry, z wysokiej góry, a lew wciąż we mnie śpi. Zjeżdżam z góry na łeb, na szyję, a on wciąż we mnie śpi. I szu, i bu, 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 i szu. Lecz na dole, na samym dole, on we mnie budzi się. A na dole, na samym dole, on we mnie budzi się. Więc co? Więc
I piwo, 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 piwo,
Pędzę z góry, Ej, kochanie, nic z tym nie będzie, bo twój lew znowu śpi. Ej, kochanie, ty śpij dziś sama, bo lew twój nie ma sił. Poduszki, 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 poduszki.
No ale cóż, nie da się ukryć, że z Warszawy co tydzień, na każdy weekend nie da się jeździć ani na narty, ani na wspinaczkę, ani na przemierzanie szlaków górskich. No i wtedy co pozostaje? Pozostaje nasza Puszcza Kampinoska i autobus podmiejski.
Gdy z sobą nie możesz wytrzymać już sam, a świat się wydaje złodziejski, najlepszą jak mogę ja radę ci dam. Autobus podmiejski. Najlepszą jak mogę ja radę ci dam. Autobus podmiejski. Autobus podmiejski rozgrzeszy cię z łez, zabierze turystę i gapia. Pomoże na rozpacz, pomoże na stres, podmiejska terapia. Pomoże na rozpacz, pomoże na stres, podmiejska terapia. Z przystanku na pętli dowolny weź szlak i zachwyć się pięknem natury. Choć wiesz, że to czego najbardziej ci brak, to góry, to góry,
Choć wiesz, że to czego najbardziej ci brak, to góry, to góry.
Nie zwracaj uwagi na śnieg, ni na kurz i proszę, bądź sobą w tym lesie. Zobaczysz, że jutro prawdziwą ci już poprawę przyniesie.
Zobaczysz, że jutro prawdziwą ci już poprawę przyniesie.
Powracasz o zmierzchu, pięknieje ci świat, a myśl o przegranej ucieka. Bo wiesz, że autobus podmiejski twój brat zaczeka, zaczeka.
Bo wiesz, że autobus podmiejski twój brat zaczeka, zaczeka.
No ale wszyscy członkowie klubu wiedzą na pewno, jaki jest dla nas najważniejszy dzień w roku. Wbrew pozorom nie jest to wcale 22 kwietnia, rocznica założenia naszego klubu, ale jest to święto ruchome. Pierwsza niedziela po 20 listopada. Mianowicie wtedy wszyscy lub prawie wszyscy członkowie klubu wyruszają do puszczy i do zbornego punktu w chacie i gdzie odbywa się Ireniada. Oczywiście. O tym to jest taki tradycyjny obrzęd, który no moim zdaniem więcej znaczy niż na przykład redyk na Podhalu. A jak to zwykle wygląda? No wygląda mniej więcej tak. Stoi na pętli 708. Metro Młociny, prawie przy szosie, daleko łosie. Za kierownicą kierowca słucha, co mu Irena mówi do ucha.
Uf, tak powiada. Puf, tak mu gada. Uch, tak powiada. Uf, tak mu gada, że tu cyganka, a tam kalisko. Pobladł kierowca, duże chłopisko. Irena dalej coś mu klaruje, mówi, niech pan dziś z nami spróbuje. O, właśnie idą trzy koleżanki. Dwie niosą wino, trzecia ma szklanki, a ten kolega w puszczańskie trasy zabiera zwykle kawał kiełbasy. Choć tu nie zmieszczą się fortepiany, to ktoś ma plecak dziwnie wypchany. Ów taszczy torbę, o jaka wielka, nie jedna w niej się zmieści butelka. A dziś klubowa każda niewiasta przyniesie trochę własnego ciasta. W niektórych może będzie zakalec, na szczęście Ela dostarczy smalec. Jest już 9:40. Jeszcze się trochę ludzi tu zmieści. Lecz choćby przyszło 1000 atletów, turystów, a wśród nich wielu anabaptystów, to gdy 10:00 jest na zegarze, pora odjeżdżać. Irena każe.
No dokładnie.
Oto, no to, lu, mówi mu, panie, jedź, a nie siedź. Szofer posłuchał i tak dodał gazu, że ruszył autobus ulicą od razu. Nabiera prędkości, a z tego powodu, że wszystkie mu koła się kręcą do przodu. I biegu przyspiesza, i gna coraz prędzej, i dudni, i stuka łomoce i pędzi. Więc najpierw do Mościsk i dalej wciąż gna. I przez Izabelin coś pcha go i pcha. Lecz co to? Już truska. Kierowca na gaz i dalej przez parking, przez szlaban, przez las. I już leśniczówka, już leśny Zaborów, bo to jest autobus. Nie trzeba mu torów. Wybiega leśniczy i krzyczy: stój, hej! Lecz poczuł kierowca już smak chwili tej i z drogą na przełaj jest tak za pan brat, jak gdyby to nie był autobus, lecz quad. I przez groble, przez mostki, czy widział to ktoś? A po co to, po co to, po co to coś? Dlaczego tak pędzi jak wariat, wuf, wuf, że prawie nas wszystkich wpakował gdzieś w rów? Z wrażenia są wszyscy spoceni, zjajani. Co będzie, co będzie, co stanie się z nami? I tylko Irena spokojna nadzwyczaj powiada: to nowy klubowy obyczaj. A po to to jest, proszę was, by móc Ireniadę zaczynać na czas. Choć trzęsie i wali silnika aż żal, wesoły autobus podąża na bal, hamuje przed chatą, zarywa się w piach, aż wszyscy na nosy padają. Bach, bach!
Wychodzą, do chaty się tłoczą z dwóch boków. Nikt nigdy takiego nie widział tu tłoku. Nikt tylu turystów nie widział na oczy, a jeszcze wciąż wielu się tłoczy i tłoczy. I wciąż ktoś przychodzi. I taki tu ruch, że wznosi się, wznosi, szybuje nasz duch. Więc zdrowie Ireny wypijmy z ochotą. Tak to, tak to, tak to, tak to.
To, tak, to, tak, to, tak, to.
Zapatrzony, zamyślony i marzenia idą ze mną cały czas.
Słuchaj, Michale, mam tutaj twoje sprawozdanie z wyjazdu w Tatry Słowackie, ale jakoś je dziwnie napisałeś.
Tak. No normalnie, w każdym razie zgodne z nowymi wymaganiami klubowymi.
Jak to? Ja nic nie wiem, jakie wymagania. No czekaj, no przeczytam, dobrze, przeczytam kawałek.
No przecież.
SKT, Smutne Sedlo, Słowacja. Skrót sprawozdania Szurka. Short summary, sukromne sprawy. Sobota, 17 sierpnia, 7:16. Stwierdzamy z połem. Silne, spontaniczne, stanowcze stop spaniu. Samo sedno. Spoza szyb sypialni schroniska słychać szurgot spieszących się sąsiadów. Skrzykują się, skrzypią schody. Sumitujemy się, są szanse. Szybkie słanie sof. Smarujemy skipki, szykujemy sute składane sandwicze. Szynka, salami, ser, szczypta szczypiorku. Solimy symbolicznie. Szprotki samodzielne. Sprawdzamy sprzęt, szczególnie spyże. Sok, słodycze, swetry, suche skarpetki spakowane. Spóźnieni.